Drink Bar. Taka jest oficjalna nazwa. Jest tutaj część pip show i część, którą w tej chwili uruchomimy za parę dni dosłownie. To jest dyskoteka i drink bar.
Pip show jest to dość tajemnicza nazwa dla większości osób, dotychczas nie spotykało się w Polsce tego typu działalności. Państwo są w Łodzi pierwsi i na czym polega pip show?
Na ten pip show polega na tym, jest to nic innego jak striptiz, tylko w innej formie niż dotychczas w Polsce. Ta odmienność polega na tym, że dziewczyna rozbiera się na scenie, a klient, aby móc to oglądać, musi wykupić żeton, udaje się do kabiny i ogląda nie na sali wspólnie z innymi, tylko jest, brakuje mi słowa,
Pewna intymność.
Tak, pewnej intymności, każdy może to oglądać. Dziewczyna również czuje się, nie czuje bezpośredniej oka klienta i na tym polega różnica głównie. U nas urządziliśmy to w ten sposób, że w kasie kupuje się żetony, te żetony są w cenie 5000 zł. Wrzucenie tego żetonu do maszyny otwiera okno na scenę na czas jednej minuty. Można wrzucić wielokrotność tych żetonów, to jest wielokrotność minut, maszyna pamięta. Prowadzimy również w tej samej sali kabinę.
Czy Państwo nie mieliście trudności z załatwieniem zezwolenia, z otwarciem tego lokalu?
Władze nie stwarzały nam żadnych problemów z otwarciem tej działalności. To znaczy nasza działalność nie wykracza ponad to, co jest dozwolone, a striptiz od wielu lat w Polsce jest dozwolony. Zmieniła się tylko forma, w której my żeśmy to podali ludziom.
Jeszcze nie wymagane jest zezwolenie z kurii.
Nie. My zatrudniamy firmę taką. Firma nazywa się Sławoj. Jest to firma asekuracyjna, która tutaj zajmuje się ochroną tego obiektu od pierwszej godziny otwarcia do zamknięcia codziennie i wszystkie sprawy załatwiane są przez nich. Nie mamy problemów jakichkolwiek z klientami. Wszyscy chcieliby tutaj móc spędzić czas, a w tej chwili w takim stanie jak działa lokal dotychczas nie można usiąść, nie można nic wypić, ale ta działalność już jest, lada dzień będzie otworzona, dyskoteka i drink bar, także wychodzimy na przeciw oczekiwaniom ludzi. Jeżeli chodzi o klientów, w tej chwili właściwie niezadowolonych nie ma.
Niektórzy są zaskoczeni, że coś takiego działa. Wchodzili tutaj nie myśląc, że z taką działalnością się spotkają.
Jeśli nie będzie to pytanie niedyskretne, podstawą działalności tego typu jest odpowiednia liczba pań, które chciałyby współpracować z Państwem. Czy nie było kłopotów na samym początku ze zgromadzeniem jakiejś liczby pań?
To znaczy rekrutację rozpoczęliśmy na miesiąc przed rozpoczęciem działalności i żeśmy 8 dziewcząt przystąpiło do prób. Z tego 5 po próbach przystąpiło do pracy. Lecz dosyć duża jest fluktuacja. Jedne dziewczyny odchodzą, inne przychodzą i w sumie nie ma problemów z naborem, tylko nie jest to praca, z którą dziewczyny chcą wiązać sobie dłuższą przyszłość na lata. My też nie chcemy, żeby tutaj doczekały emerytury.
Czy też zgłaszają się panie trochę bez odrobiny samokrytycyzmu chociaż?
No tych jest większość. No, z tym, że niektóre już po wstępnej selekcji po prostu nawet na próbę nie przychodzą, ponieważ nie mieszczą się w tych ogólnie przyjętych kategoriach na stripteaserkę.
A jakie warunki musiałaby spełnić, chociaż tak określmy to ogólnikowo, kobieta, która chciałaby u Państwa pracować?
Dziewczyna, która chciałaby tu pracować, musi umieć tańczyć. My prowadzimy tutaj codziennie kursy tańca przed rozpoczęciem pracy, ale jeżeli dziewczyna nie ma poczucia rytmu, to trudno byłoby ją nauczyć tego w krótkim czasie. Musi być zgrabna, ładna i ostateczny werdykt wydają sami klienci, ponieważ dziewczyna wychodząc na scenę, jeżeli pracuje przy zamkniętych okienkach, to sami klienci wydają decyzję na to, czy ona tu będzie dłużej pracować, czy nie. Dziewczyny mają płacone od ilości klientów, od ilości wrzuconych przez klientów żetonów i od ilości sprzedanych biletów na kabinę solo.
Jaka frekwencja?
Frekwencja rośnie, rośnie w miarę upływu czasu, który zajmujemy się tą działalnością. Sądzę, że teraz w najbliższych dniach po uruchomieniu tej części z dyskoteką nasz lokal będzie jeszcze bardziej popularny w tym mieście.
Chciałbym spytać, pan jest tutaj po raz pierwszy?
Tak jest. Znaczy jestem po raz drugi, ale dzisiaj po raz pierwszy.
I jak panu się podoba ta instytucja?
Rewelacja to jeszcze nie jest to, ale już blisko jesteśmy. Jeszcze nie ma agogo. Nie wiem, czy pan to jest agogo, ale już blisko, blisko.
A jakie dziewczyny?
No chujowe.
Jednym słowem.
No słabe no są. A propos, <laughs> mam wykształcenie wyższe. Jestem menadżerem z Warszawy i w Łodzi się pięknie bawię od 2 dni. <laughs> Non stop grzeję. W ogóle urlop sobie wziąłem, żona myśli, że załatwiam interesy. I cały czas grzeję się, świetnie bawię. Jeszcze nic, ale naprawdę dobra zabawa.
Mhm.
I jak najwięcej takich lokali w całej Polsce.
Dziękuję bardzo. Chciałbym spytać, jak panu się tutaj podobało? Widzę, że pan wyszedł właśnie.
Nie podoba mi się.
Ale ze względu na dziewczyny, czy na inne sprawy?
Nie na samo otoczenie.
To znaczy jest tu zbyt mało intymności.
Mizernie, mizernie, zbyt mało intymności. No tak nieporządnie to jest wszystko zrobione, tandetnie. Zbyt, zbyt mało elegancji w tym wszystkim.
Ale jeśli tu się poprawi, bo jest to lokal w stadium organizacji, przyjdzie pan jeszcze raz sprawdzić, czy się coś poprawiło?
Raczej nie.
Czy nie jest za drogo?
Nie, nie, dla mnie nie.
A jeszcze raz pytam o dziewczyny. Mogą się podobać?
Niezłe, niezłe. W sumie niezłe. Nie wszystkie, ale niektóre niezłe.
Ale znać jeszcze tą świeżość, ten brak profesjonalizmu w ich wykonaniu?
Chyba widać. Chyba tak.
Dziękuję panu bardzo. Stoimy naprzeciwko pierwszego w Łodzi lokalu o tym typie, pip show. Co pani o tym sądzi?
Nie mam na ten temat zdania, proszę.
Przepraszam pana bardzo, jestem z Radia Studenckiego. Stoimy naprzeciwko pierwszego w Łodzi tego typu lokalu. Co pan o tym sądzi?
W ogóle mnie to nie interesuje. No.
Ale myśli pan, że można tolerować istnienie tego lokalu? Czy też należy krzyczeć, że jest to niepotrzebne?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Proszę pana, nie co to no. Czy to w ogóle sens jest, no. Jeżeli ktoś uważa, no, że to powinno być, no to przecież to jest demokracja, no.